Part dwa. Okej, no to tyle bierzemy? Myślę, że tak. Tyle ci tylko będzie potrzebne do szkoły? Nie wiem. No to się zdecyduj, jak nie wiesz. Chyba tak. No dobra. No to bierz. Okej. Mamo, jeszcze chcę taką sukieneczkę. O. No dobra, to spakuj. Świetny wybór. Chodź. Idziemy do domu. Jak słyszycie takie um, chrapanie w tle, no to to znaczy, że to jest mój kot. Bo przy mnie tutaj leży. Samantha, już jesteśmy. Okej. To jest twoja sukieneczka. Gdzie ona znikła? Halo? Załóżmy, że była sukieneczka. Taki plecak. Mm. Drugi plecak. I krem. Okej. Dobra. No to ja się przebieram. To się przebierz. A co, w kurtce będziesz siedział? No nie. No właśnie. Mamo, oddaj mi mój, gdzie, moją kurtkę. Już ci oddaję. Czekaj. Mm. Okej. To jest twoja twarz. Okej.
Dobra. Mamy już. A ty masz jakiś piórnik albo cokolwiek? No nie, właśnie miałam, ale no... Nic. No dobra, no to skoro ty masz zdalną, to daj swojej siostrze jakieś rzeczy. Bo no. No dobra. No to niech sobie weźmie taką książeczkę. O, no jest dużymi literami, no to jej się przyda. Dobra, no to to. Zeszyt jej się przyda. My też tak nie używamy. Już. A to w ogóle mam pełno. Okej. Zeszycik. I nic. No. Dobra. Taki też ten czy ten? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ten. Ten. A będę mogła na zmianę, będziesz mogła. Nie, tego nie bierzemy. Jednak. Tylko to bierzemy. I jeszcze coś poszukamy. Okej. No to my idziemy. A gdzie idziecie? No właśnie, powiedzieliśmy ci. My teraz y, jedziemy do Niemczech. Do Niemczech? A po co? No, bo tam mamy taką sprawę do załatwienia. Bo wiesz, że my i tam tata pracujemy y, no, w tej samej pracy. No i my jesteśmy pracownikami miesiąca razem. W sumie ja jestem, ale tata takim zastępczym. Więc razem jedziemy do Niemczech, tam coś załatwić. No okej, spoko. Dobra, no to ty się opiekuj swoją siostrą. No okej. To pa, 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 pa. Pa, mama, pa. Okej. No to słuchaj mi się, Bachorze, rozumiesz? Um, jaki Bachorze? Tu nie ma żadnego Bachora. Ach, ty jesteś tym Bachorem. Powiem tak mamie, się tak na mnie mówić, hehe.
O, no przecież, przecież się tylko zażart... Przecież się tylko zażartowałam. Nie, nie znasz się na żartach przecież. No mam nadzieję. Mhm. Dobra. To kiedy idziesz do tej, do tego przedszkola? No, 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 po Sylwestrze. A.